Elo widzowie, dzisiaj gram w Minecrafta Survival, ale mam najlepszy miecz w grze, czyli taki. Nie jest 1000, ale 255 to jest miecz Enchantment. Także no dzisiaj no gramy właśnie. Dobra, musimy oczywiście skopać drewno. Komenda to w opisie, a możecie sobie teraz to zrobić. Taka komenda, ale podam wam ją w opisie. Właśnie daję taki mieczyk, ale to nam tak niepotrzebne jest ten drugi mieczyk, także sobie na chwilę zmienię na Creative'a, żeby go sobie usunąć. Tak. I zmieniamy z powrotem na przetrwanie. Dobra, oczywiście muszę sobie zrobić jeszcze seta jakiegoś. Także zbierzmy drewno. Musimy do Netheru też iść. W sumie każdy chyba już robił survival minecraftowy. Każdy to speed, jak to się mówi? Speedrunner chyba. <laughs> Nie umiem tego powiedzieć, sorki. Dobra, tak, no tutaj zbieramy drewno. Okej. Tak. I czekajcie chwilę. Może nam się uda zrobić water skilla i jak mi się uda zrobić water skilla, to zostawiacie suba. Suba z dzwonkiem, oczywiście. Tak. I lajki. Lajka też zostawicie. Obiecuję, musicie to zrobić, bo jak nie, to debilami jesteście. Jak nie zostawicie lajka i suba. Dobra. No to już mogę zmienić na przetrwanie, już wykorzystam sobie to drewno, co zebrałem. Kurde, zbugowało mi się znowu, że mam X-raya. Też tak kiedyś mieliście? Patrz, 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 patrz. Aha, nie pytam. Dobra. Chyba dużo nie zrobię. O kurde, gdzie ja tam poleciałem? W ogóle na jakiej jestem ja wersji, bo zapomniałem? Aha, Optifine 1.20 Vanilla. Ile tak mam? 20 TPS-ów. No nie jest zbyt dobrze, tak wam powiem. Dobra, chodźmy. Tam w ogóle jest mój miecz, to po co jak sobie dawałem? Nie wiem, w ogóle...
Nie, dobra, dzisiaj widzowie... Nie, dobra, nie, tak nie, dobra. Dzisiaj widzowie nie robimy Speednera. Chciałam wam tylko pokazać, jak właśnie zrobić ten miecz najlepszy. Ta jest komenda, możecie sobie zatrzymać. Może wam się uda, czekaj, ja wam tutaj myszkę zrobię tak. Patrzcie. I no, możecie sobie wtedy wam da. Nie miecz 1000, ale taki. I no, też może być sharpness level 100, jak chcecie. Tak, może być sharpness level 10. Tak, do zrobienia Minecraft, na pewno takiego serwera fajnego. Też wam się przyda, może być nawet sharpness level 9. I widzowie, ja zrobię właśnie serwer, takie rzeczy na Hurcraft MC, także no, polecam wbijać. Na razie widzowie, czekajcie. Na razie jest pa.